Łódź. Miasto wyjątkowe i pełne kontrastów, mające swój urok. Miasto żyjące piłką nożną. Co tu dużo mówić, zabieram Was na polskie El Clasico. Nieco przykurzone, ale to cały czas spotkanie, a właściwie rywalizacja, która elektryzuje przynajmniej część piłkarskiej Polski. Widzew Łódź kontra Legia Warszawa. Czego możemy się spodziewać? Na pewno znakomitej atmosfery, szczególnie po ostatnim gwizdku, jeśli gospodarzom uda się wygrać, bo to będzie oznaczać przełamanie fatalnej passy, bowiem Legia Warszawa od dwudziestu czterech spotkań nie przegrała z Widzewem Łódź. Mam nadzieję, że materiał przypadnie Wam do gustu. Dawajcie znać, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, bo takich filmów na moim kanale, vlogów właściwie, będzie tylko więcej. Ci, co mnie znają z TikToka, to wiedzą, komu kibicuję. Są to dwa kluby. Po pierwsze Real Madryt, a drugi klub to taki, na który jestem skazany od dziecka, czyli Widzew, bo wychowałem się na Widzewie. O, już dzieje się, policja jedzie w okolice stadionu, na który sobie zaraz dotrzemy. Jest godzina trzynasta trzydzieści, więc trochę czasu do meczu jeszcze mamy. Strefa kibica też jeszcze nie jest aktywna, nie jest uruchomiona, a tam będzie się działo, bo właśnie pod stadionem zawsze dzieje się całkiem sporo. A teraz pokażę Wam kilka miejsc wokół obiektu.
W sąsiedztwie stadionu znajdują się dwa murale. Na jednym został uwieczniony Włodzimierz Smolarek, legenda Widzewa. siódmego marca minęło dwanaście lat od jego śmierci. Na drugim widać Zbigniewa Bońka, Krzysztofa Surlita, Marka Piętę i Andrzeja Możejkę, członków drużyny, która zdobyła pierwsze Mistrzostwo Polski dla klubu. Do meczu jeszcze trochę pozostało, pogoda nie jest najlepsza, bo właśnie zaczyna padać. Jest też straszny wiatr, więc mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. I coraz bliżej tego wielkiego klasyku. E, widzowie, musiałem się przebrać, bo trochę zimno, kurteczka zimowa wjechała. Mam nadzieję, że na stadionie będzie dużo, dużo cieplej. To jaki wynik dzisiaj?
dwa zero dla Widzewa.
No dzisiaj myślę, że dwa jeden, w końcu przełamiemy się.
trzy zero, trzy zero dla naszych.
Dla Widzewa.
Tylko Widzew, o.
A pana? Panowie?
Ja skromnie jeden zero.
Myślę, że dwa jeden dla Widzewa.
dwa jeden dzisiaj będzie dla nas.
Dla Widzewa mam nadzieję.
Tak jest, tak jest, tylko Widzew.
No dzisiaj będzie dobrze, dwa jeden dla nas. Ja to samo, dwa jeden musi być.
Ważniejsze mecze są z Legią czy z L K S-em?
I te, i te są ważne.
Obydwa są ważne, ale dzisiaj będzie drugi ten ważniejszy. dwa jeden do przodu i musimy trzy punkty zdobyć.
Kibice Widzewa optymistycznie nastawieni, jak widzieliście. Ja już zmykam po akredytację i widzimy się na murawie. Już niespełna dwadzieścia minut do początku meczu. Wydaje się, że wszystko jest gotowe, pełno ludzi na trybunach. Sportowo nie spodziewam się, żeby to było dobre spotkanie, ale na pewno jeśli chodzi o atmosferę, nie zawiedziemy się. To jest po prostu niemożliwe, że od piętnastego kwietnia dwutysięcznego roku Widzew nie zwyciężył z Legią. Co ciekawe, taka ciekawostka, co ciekawe, ciekawostka, bramkarzem Widzewa był wtedy Andrzej Woźniak, dzisiejszy trener bramkarzy Widzewa. Trenerem Legii z kolei był Franciszek Smuda, trenerem Widzewa był Orest Lenczyk i kilku piłkarzy, na przykład Jacek Magiera grał wtedy w Widzewie, a kojarzony jest z Legią, a po drugiej stronie chociażby Marek Citko. W ogóle dajcie znać, Którzy piłkarze jako pierwsi przychodzą wam do głowy, jeśli myślimy o takich, którzy grali zarówno w Widzewie, jak i Ł K S? Szkoda, że na wszystkich stadionach w Ekstraklasie tak to nie wygląda. Nieco ponad kwadransa, atmosfera na stadionie nie zawodzi. Jest naprawdę super. Każdemu polecam przyjechać do Łodzi na jakiś mecz. Do przerwy zero do zera nie jest to wybitne spotkanie pod względem sportowym, ale jeśli chodzi o atmosferę, naprawdę jest wyśmienicie, szczególnie po trzydziestej minucie, kiedy to goście, kibice gości wreszcie się obudzili.
Mamy teraz chwilę przerwy, kibice Widzewa trochę się zabawili w Sylwestra. Mnóstwo, mnóstwo dymu na stadionie. Mało co widać, zresztą pokażę wam to na obrazkach. Ale atmosfera cały czas jest znakomita. A, szkoda, że mecz piłkarski nie jest na takim poziomie jak zabawa na trybunach. No jest po prostu kiepsko, jest na co narzekać, naprawdę. Dobrze, że ci kibice są, bo ratują ten mecz. Zaczęliśmy po przerwie na racę, jeszcze dwadzieścia kilka minut do końca. Mam nadzieję, że jakieś bramki tutaj padną. jeden do zera dla Widzewa. Atmosfera jest fenomenalna, bo po dwudziestu czterech latach w końcu mogą wygrać z Legią Warszawa. Jeszcze tylko kilka minut.
Zrobili to po dwudziestu czterech latach! Koniec fatalnej passy! Fran Alvarez zdobył bramkę, która dała zwycięstwo jeden do zera! Ten stadion po prostu eksplodował! Jest już dobre kilka minut po meczu, ale nikt nie ma zamiaru wyjść, dopóki piłkarze Widzewa nie przyjdą i nie zbiorą braw, bo to naprawdę było... Kosztowało ich dużo sił, żeby przełamać tę passę, bo to na pewno się działo im w głowach. I wreszcie to się udało. piętnastego kwietnia byłoby dwadzieścia cztery lata. Pierwsze zwycięstwo w dwudziestym pierwszym wieku Widzewa z Legią. Fran Alvarez na pewno będzie bohaterem na długie, długie lata. To koniec. Piękny to był dzień, piękna przygoda. Mam nadzieję, że to Wam się podobało. Ale dajcie znać, co dodać, co zmienić. Widzew wreszcie się przełamał i pokonał warszawską Legię.